Jak się pisze miłość? Miłość się nie pisze. Miłość się czuje.
Jest tam tak cicho, że słyszymy piosenkę zaśpiewaną wczoraj. Ty pójdziesz górą, a ja doliną. Chociaż słyszymy, nie wierzymy. Nasz uśmiech nie jest maską smutku, a dobroć nie jest wyrzeczeniem. I nawet więcej, niż są warci, niekochających żałujemy. Tacyśmy zdziwieni sobą, że cóż nas bardziej zdziwić może. Ani tęcza w nocy, ani motyl na śniegu. A kiedy zasypiamy, we śnie widzimy rozstanie. Ale to dobry sen, ale to dobry sen, bo się budzimy z niego.
Wiesz, miłość jest wtedy, kiedy kogoś lubimy. Za bardzo.
Ja nie chcę wiele, ciebie i zieleń, i żeby wiatr kołysał gałęzie drzew, i żebym wiersze pisał o tym, że każdy nerw, każda chwila samotna, każdy ból, jakże częsty, jak częsty, zwiastuje otchłań, mówi nieszczęsny. Ja nie chcę wiele, ale nie mniej niż wszystko. Ciebie i zieleń, i żeby listkom akacji było wiecznie, i żeby sercu bezpiecznie, i żeby kot się bawił firanką jak umie, żeby siedzieć na jerozolimskim ganku i nic nie rozumieć. Chyba już nic nie napiszę, w ogromną i groźną ciszę schodzę powoli. Ja nie chcę wiele, ciebie i zieleń.
Kiedy się kogoś kocha, ten drugi ktoś już nigdy nie znika.
Patrz, W swą przeszłość pokrytą mgłami i piję wino. Ach, gdybym był młodszy, dziewczyno, gdybym był młodszy. Piłbym, ach, w ten czas nie wino, lecz spojrzeń twoich najsłodszy nektar, dziewczyno. Ty byś mnie kochała, jasny aniele, na tę myśl pierś mi zadrżała, bo widzę szczęścia za wiele, gdybyś kochała. Gwiazd bym nie szukał na niebie ani miesiąca, ale bym patrzył na ciebie, boś więcej promieniejąca od gwiazd na niebie. Wzgardziłbym słońca jasnością i wiosny tchnieniem, a żyłbym twoją miłością, boś ty jest moim natchnieniem i słońc jasnością. Ale już jestem za stary, bym mógł, dzieweczko, zażądać serca ofiary, więc bawię tylko piosneczką, bom już za stary. Uciekam od ciebie, motylu złoty, bo duma mi nie pozwala cierpieć, więc pełen tęsknoty uciekam z dala. Śmieję się i piję wino mieszane z łzami. I patrzę, piękna dziewczyno, w swą przeszłość pokrytą mgłami i piję wino.
Dla całego świata możesz być nikim. Dla kogoś możesz być całym światem.